Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Klejnotów. No jak widzieliście na pierwszej cutscence z naszą Luną, Luna słyszy głos, który ją woła. Możecie się już domyślać wszyscy, którzy śledzą tę serię, z czym to jest związane. Jak pamiętamy, kiedy bliźniaczki się rodziły, No to wydarzyło się tam dużo dosyć dramatycznych rzeczy. I jak możecie się domyśleć, w związku z nowym dodatkiem pojawi się miniseria, którą będzie prowadziła właśnie Luna. Idź sobie, kochana, skorzystaj, a potem umyj sobie zęby i może użyj płynu do mycia twarzy. Nie wiem, tu nie ma światła. Automatyczne wszystkie światła. Dobra. Proszę bardzo. My dzisiaj mamy, kochani, przedostatni odcinek tego pokolenia. Bardzo możliwe, że odcinek ostatni będzie odcinkiem, w którym będą same cutscenki. Zobaczę jeszcze, jak mi to wszystko się tutaj ułoży. Ty, kochana, miałaś jeszcze iść spać. Co ty robisz? Nie, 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 ty jeszcze jesteś śpiąca, słońce. Proszę bardzo. Lecisz tam do łóżka. Jak widzicie, też nie ma z nami obecnie Aleksandra. Wszystko się oczywiście wyjaśni. Pierwsza wstała tutaj Luna. Zaraz ją tutaj poogarniamy. Jeśli chodzi o zasady tego wyzwania, to wypełniliśmy w zasadzie wszystkie z tych głównych. Oprócz świętowania każdego początku pory roku, bo powiem szczerze, jakoś zupełnie mi to tu nie pasowało do fabuły. Weź może daj przysmak i zaraz się przebierzesz. Może zmienisz sobie strój na ten. Proszę bardzo. Chodź się przebrać, kochana. I musimy pójść na dół, bo musimy powłączać. Tutaj chodź, bardzo proszę, rozpal. I u naszej małej Asterii też rozpalisz. A potem byś może, kochana, przygotowała jakieś śniadanie, skoro wstałaś tak raniutko. Jak tam twoja siostra? No jeszcze dosypia, druga też, Kayla też, no i dzieciaki też jeszcze śpią. Dobra, rozpal, żeby im tutaj nie było zimno. I chodź, kochana, zobaczymy, czy możesz coś tutaj z książki może Tiany śniadania. Czy my coś możemy? Owsiankę możesz zrobić. Jajka na miękko, jak to ładnie wygląda. Może zrób idź jajka na miękko dla wszystkich. Zobaczymy, jak ci to pójdzie.
Będzie mi na pewno bardzo trudno pożegnać się z tym pokoleniem, z tym domkiem. Bardzo lubiłam ten domek. Pokolenie kolejne, trzecie, cytryn, jak się nie mylę, które będzie prowadzić Surya. No, będzie zupełnie innym pokoleniem, będzie pokoleniem gwiazdy, będziemy mieszkać w Del Sol Valley. Także... Dobra, o, teraz jajka gotujesz. No tak, zamieszanie jajek to ważna sprawa. Proszę bardzo. No i jak to wygląda? No powiem Wam szczerze, że wygląda przepięknie. Choć ustawisz to tu na stole. Możesz też nakryć do stołu. Bardzo Cię proszę, idź nakryj. A czy my tu mamy czajnik? Mamy. A mieliśmy też tacę taką, ale chyba ją komuś schowałam. Może mają Kyla. Dobra, dobra, nie widzę na razie. Ma bardzo dużo biżuterii, ale tej tacy nie widzę. To wiesz co, Lunka? Chodź mi zagotuj wodę w czajniku. Proszę bardzo. Ty miałaś iść spać. No śpij, maleńka. Jakżeby mogło być inaczej. Zaraz. Dobra. No i co? I weź tak, zrób gorące kakao. Może samo gorące kakao. Proszę bardzo. Dobra. Super. To mamy gorące kakao. To dla jednej osoby. Dla mamy zrób kawę. Zrób jej latę. Dobra. Mamy latę. To będzie dla mamy. Dla Suri zrób drugie kakao. Nie wiem, czy nie będziemy musieli zagotować wody jeszcze raz. Istnieje takie prawdopodobieństwo. Proszę, mamy kolejne kakao. Dobra. I jeszcze gorące kakao dla naszego Sola. I jeszcze dla Katerlin.
Proszę bardzo. I jeszcze nam potrzeba jednego, tylko to nie możemy postawić tu bliżej. Wierzcie co, to sobie schowamy do lodówki. Dobra. I zostało nam do zrobienia ostatnie gorące kakao, proszę bardzo. I zaraz wszystkich już obudzimy, żebyśmy mogli zjeść sobie wspólnie sobotnie śniadanie. Dobra, ty kochana sobie chodź usiądź stabilnie tutaj. I tak, wstanie już nam Kayla, chodź Kajlunia siądź tu. Wstanie już nam Surya, chodź sobie siądź tu. Katerlin siądzie tu. I jeszcze nasz mały Sol siądzie tu. Bardzo proszę, chodźcie wszyscy kochani. Siadamy. No, dzisiaj Luna przygotowała śniadanie.
Vimka Cecil.
Weź tutaj zagadaj do mamy.
Ugh.
Bardzo przyjazne.
Vimka says.
Czułość, nie, nie możemy. Głębokie, ożywiona rozmowa.
Benorba KB Sibo.
Wy sobie też tutaj zagadajcie.
Flazzle Pelka.
O, widzę, że Sol się wziął za odrabianie lekcji. Sol, zostaw to na razie. Ty, moja kochana, skoro zrobiłaś, to zawołasz na posiłek i zjesz. Bardzo proszę. I tak, wypijesz kakałko. Ty też. Ty, kochana, też. Ty oczywiście też. A mama sobie wypije kawę. Proszę bardzo.
Nee.
Oh.
XM.
Lumbe.
Wanna
Mam nadzieję, że będziecie jeść i pić.
Sikafus.
A ten oczywiście zostawił tutaj.
Yabasane.
Shibney.
Muszę to schować do ciebie.
Lurba.
Dobra, no i teraz chyba się udało. Wszyscy chyba jedzą i piją smacznego.
Yishla Snusha.
No, powiem wam, że super.
Wayfo. Uxalois.
Mama pije kawę. Dobra. Czasem można te simy zostawić same sobie.
Uno absent.
Dobrze, jak skończycie,
Abshe.
Fazoo.
Binaru.
to bym chciała tu było, żebyście zostały najlepszymi przyjaciółkami, więc oczywiście, ale teraz tego nie widzę w przyjaznych.
Lafra. Ah. Umbasaboo. Quinario. Reba. From. Omo.
Nie wiem, czemu teraz tego nie ma w czułości.
Shalbo Barley. Shima Kabij. Biru Panezi.
Nie, a może to w związku jest?
Corbif.
Związek.
Tabiru.
Haven.
Zmień związek.
Plonite Spuma.
Tak, teraz to jest w związku, dobra.
Yanka. Claudazoy.
Zopi.
Z siostrą chyba już jesteście najlepszymi przyjaciółkami.
Rock. Kangaroo Jasafa.
Ah.
Mam nadzieję, zaraz zobaczymy, sprawdzimy związek.
You know what? Barbahoy.
Przyjazne, nie przyjazne, tylko związek. Zobacz związek. Najlepsze przyjaciółki, tak jest. Mama wzięła tę pyszną kawę, którą zrobiłaś, Lunka. O, tak, super.
Buster Boom.
Dobra, no to teraz zobaczymy, jak się kto czuje. Ty, kochana, jeszcze pijesz kakao. Ty też jeszcze. Ty? Też jeszcze. No wszyscy jeszcze pijecie kakao. Dobra, no możesz sobie porozmawiać z mamą chwilę.
Almost. Dimas.
No tak.
Susa.
Dobra, a potem weź to posprzątaj.
Oh, Shabny
I mogłabyś zacząć ćwiczyć trochę magię.
Yanka Bamu.
Magia. Ćwicz magię praktyczną, proszę bardzo.
Scoopyum.
Dobra, czy wy skończyliście? Nie.
Pubaturt.
Chyba długo będziecie piły te kakao. Dobra.
Oh, yuppie.
O, młody chyba skończył. I nawet sprzątnie po sobie kubek. Dobra. Aha, on w ogóle posprząta. No dobra, młody, super. Zobaczymy, czy to wszystko uniesiesz.
Shabny Brifna.
Tak.
Widaba. Nahara.
A jeszcze kubek z ziemi. Ale chmara brudnych naczyń, sol. Idź to pozmywać.
Yai.
Dobra, ty kochana. Nie, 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 nie odrabiaj teraz lekcji, tylko pójdziesz na górę. I tak bym chciała, żebyś przede wszystkim skorzystała, umyła zęby, użyła płynu do mycia twarzy i potem się przebrała. To zmienimy zaraz. Zmień strój. Bardzo proszę, może na jakiś sportowy. Jakie ja ci tu dałam? Jejku, jaka ty jesteś też śliczna. Jakie ci ja tu dałam stroje sportowe? Może na ten. Proszę bardzo. Ty, moja droga, z kolei pójdziesz skorzystać tutaj, umyjesz zęby i czy my tu nie mamy lustra? Może nam spłonęło? Nie, mamy. Użyjemy płynu do mycia twarzy. Dobra, o, z kawą poszłaś. Ty miałaś ćwiczyć magię. Ćwiczysz? Moja droga, ty zmień sobie strój. Zmień strój na jakiś zimowy.
Zaraz zobaczymy, jaki tu mamy. Może być na ten. Dobra. I moja droga, chciałabym, żebyś poszła zebrać jajka, posprzątać kurnik, porozrzucać karmę w okolicy. I bardzo proszę, zbierz kwiat śmierci. A w zasadzie to, no dobra. To na razie idź zrobić to. A tu będziesz mogła zrobić, dobra, to za chwilę. Ty masz co robić, ty, kochany. Ty, kochany, też oczywiście zmienisz strój. Może też na jakiś, czy ja ci dałam zimowy, czy letni, zaraz zobaczymy. Na jaki ci chciałam tutaj dać.
Rebello Kabayi.
Jajka zebrane, dobra, kochana.
Yopsum Sanctus.
No, dawaj sol. No, i na jaki ci się, no tak myślałam, że coś nie tak. Zmień strój na zimowy. Widzę, że jeden masz zimowy.
Yopsum Sanctus.
Już umyję to za ciebie. I bardzo proszę, opieka nad zwierzętami, idź sobie z nim. Mam nadzieję, że pójdziecie. A ty, moja droga, chciałabym, żebyś się przebrała. Ty sobie zmień strój na ten może. Proszę bardzo. I bardzo proszę, zagraj utwór tradycyjna. Och, mój skarbie. A jak tam Kayla? Kayla stoi. Kayla, resztę możesz zrobić super sprzedaż. Ty, kochana, też już jesteś wyszykowana, to bardzo proszę, chodź tutaj ćwiczyć kombinacje baletowe. Dobra, Kayla, super sprzedaż. I przyjdziesz sobie tutaj i też zrobisz super sprzedaż. I przyjdziesz tutaj i zbierzesz cały plon. O, Luna odkryła zaklęcie naprawy, super. Bardzo cię proszę, Lunka. Jeszcze bym chciała, żebyś jeszcze poćwiczyła teraz nieokiełznaną magię. Dobra. Kayla, a my tutaj mamy ważenie eliksirów. Gdzie jest twój kocioł? Jest. Bardzo proszę, idź eksperymentować. A co tam u Suri? No, Suria ćwiczy. Na ile ty masz ten balet, kochana?
Na czwórkę już. Ciekawe, czy ty mogłabyś już coś zatańczyć. Balet. Nie, cały czas jeszcze mamy ćwicz kombinację. Dobra, to ćwicz. Dobra. Ty ćwiczysz magię nieokiełznaną. No i pięknie. O, widzę, że bardzo ładnie ci tutaj idzie to. A Kayla sobie tu eksperymentuje. No mówię wam, będę naprawdę tęsknić i za Kaylą, i za tym domem. Jednak mieliśmy sporo tych odcinków. No ale moje pokolenia nigdy nie są krótkie. A ty co poszłaś odgarniać śnieg? Poważnie? Dziewczyno, zostaw to. Chodź jeszcze sobie tutaj poćwicz. Idź grać z uczuciem. Co byś chciała? Zachować się złośliwie i rozmawiać o ulubionym zespole. Chciałabym, żeby Kayla, co ty tu musisz zrobić? Uważ 5 eliksirów. A, to może my ci weźmiemy. Wiesz co? Przerwijmy na razie to eksperymentowanie, proszę. I bardzo proszę, przygotuj eliksir. Oczyszczenia z klątwy. Proszę bardzo. Co to jest? A, siatka kryształów. Naszyjnik masywny się tam... O, Luna odkryła porażenie. No dobrze, coś tam już nasza Luna będzie umiała. Uważ, kochana, ten eliksir. Zobaczymy, czy się uda. Zaraz się powinno okazać. Chyba znowu nie wyszło. Jeden eliksir wątpliwej zawartości. A, to jej zaliczyło nawet. Pozbądź się zawartości. Aha. Dobra, co ci się stało po tym eliksirze? No nic, musimy poczekać, aż wstaniesz. A ty co robisz? A ty miałabyś odrobić lekcję 5 razy. No to weź idź odrabiaj lekcję. A ty, kochana, ćwiczysz ten balet? No ćwiczysz, bardzo ci wolno rośnie ten balet, powiem ci. Wy jesteście, a ty maleńka. Gdzie ty jesteś? A, tu w pokoju, dobra. Jak ty się czujesz, kochana? Weź już sobie wstań. Czy możesz sobie przyjść i skorzystać sama z nocnika? Możesz. I czy możesz sobie wziąć porcję? Możesz. Ty jak skończysz, a będzie to zaraz, to też odrabiaj lekcję. A to jest naszej Suri. Już jej dajemy. Proszę bardzo. No, weź to wyczyść.
Dobrze, i przygotuj eliksir przychylności losu. Może ten ci się uda. W końcu brakuje nam, to już jest druga aspiracja, także... O, cóż za zaradność. Wytwarzając obiekt o nazwie eliksir przychylności losu, Kayla zaoszczędziła składniki. No dobrze, to chyba dzięki twoim specjalnym cechom. Dawaj, kochana, zobaczymy, może tym razem się uda. Czy ty już wróciłeś, chłopie? Wracasz, dobra. To jak wrócisz, to bym chciała, żebyś poszedł się wykąpać. A ty masz potem iść zjeść, dobra. Widzę, że ci się nie zaznaczyło z tą kąpielą, więc już ja ci tu wykąp się, proszę. Zabutelkuj wszystko, proszę bardzo. Czy to ci zaliczyło jako czwarty eliksir? Tak. No i bardzo proszę. I przygotuj jeszcze wielkich potrzeb. Zobaczymy, czy to ci się uda. Ciekawe, jaki tu jest następny poziom. A już. No dobra. 10 różnych eliksirów. No to jeszcze chyba nam się to nie uda, żeby 10 różnych eliksirów się nauczyć ważyć.
Omza Jack.
Ale jeszcze sobie może poeksperymentujemy. Etap osiągnięty bardzo, że nie lubi styl... Nie. Zabutelkuj wszystko. Luna ma dobrą reputację, przyjaźnią się, no i pięknie. Ty, kochana, skończyłaś, więc bardzo cię proszę, odrabiaj sobie też lekcję. A ty, moja droga, eksperymentuj. Ty się miałeś kąpać. Jak się wykąpiesz, to też sobie skorzystasz. Ty, maleńka, już idziesz i już nawet sobie jesz. O, a dziewczyny siedzą tutaj i odrabiają lekcje. Dobra, ty się potem przebierzesz, słoneczko, w ten strój
Eva Saba.
i zobaczymy, co tu porobisz. To ci schowam do wyposażenia.
Ah.
Dobra, zdobyto umiejętności. A, no tak, ty rozrzucasz. Zapomniałam o tym. Gdzie my tu mamy śmietnik? Jest. Będę tak miła i posprzątam. A ty jak skończysz i skorzystasz, to zawołasz lady na jedzenie. Dobra, kochana, to... A, gadasz sobie z dziewczynami, ale mogłabyś sobie narysować dziadków, bawić się lalkami, grać na ksylofonie i oczywiście Rozmawiać z dziadkiem Mrozem. Proszę. A ty eksperymentujesz. O, przyszedł nasz Sauron. No, dziewczyny widzę, że są w świetnych humorach. Ja to za was już umyję. Odrabiajcie lekcję, a ty, kochana, jak ci idzie twoje eksperymentowanie? Czy my mamy tu dwa Saurony? No. <laughs> Nawet nie wiem, jak to się wydarzyło. Ani jak, ani kiedy. Dobrze, ty masz. Wszyscy macie co robić. No i pięknie. Bardzo mnie to cieszy. Kyla. Ty jeszcze masz pewnie punktów sporo. Super ogrodniczka za 4. Możemy ci kupić super ogrodniczkę, a czemu by nie? Wszystko, co miałaś mieć kupione, to już kupione masz. Więc już chyba nic więcej tutaj nie dołożymy, bo już reszta wszystko jest. No dobra. Chłopie, no wkąp się. Czy ty tego nigdy nie skończysz? Nie, no już zaraz. O, a teraz Galadriela, no tak. A dziewczyny, kończycie? Uwielbiam te zabawki od Panda Samy, naprawdę. To jak maluch leży tutaj i maluje sobie, to jest przeurocze. Bardzo mi się to podoba. Tobie zostało pewnie najwięcej lekcji do odrobienia. Naprawdę będę bardzo, bardzo tęsknić za tym domkiem. Moim zdaniem wygląda przepięknie. Uwielbiam go. Bardzo dobrze mi się tutaj grało. Chociaż często wybuchały pożary, ale to przez to, że postawiłam grzejniki. Dziękuję, ktoś mi napisał właśnie w komentarzu, że to przez grzejniki i faktycznie myślę, że tak było. O, mamy też małą kurę.
Yalus Fefros.
Dobra. A jak tu z urodzinami? Tu mamy urodziny kogo? No tak. Tu mamy urodziny, tu mamy urodziny, a tu urodziny... A tu pewnie bliźniaczek dopiero. Tak. Dobra.
No tobie jeszcze dużo zostało, dużo. Dobrze, kochani, ja myślę, że ten odcinek będziemy kończyć właśnie na tym.
Yes.
Jest naprawdę taki bardzo spokojny, ale jest to tylko pozorny spokój, bo niestety wydarzenia, które będą miały miejsce, zmienią życie wszystkich bohaterów tej serii. Trzymajcie się cieplutko, dziękuję Wam za pokolenie Kylie. No i już teraz zapraszam Was na pokolenie Suri i miniserię razem z naszą Luną. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej!